Ja też nie nagrywałem, ale teraz mam zamiar z wami obgadać, jaki, jak według was ten sezon oceniacie. Od jednego na dziesięć. Napiszcie w komentarzach, jak coś oceniacie. Yy, dobra. Mi się podoba ta miejscowa i w ogóle. O te. Jak to się nazywało? Kominy jakoś tak chyba. Z remiksu trochę powróciło. To jest fajne. Bardzo mi się to podoba, że z remiksu to trochę tego powróciło. Ogólnie mi się podoba, że dużo takich przyczep jest. Takich o jak tam o, widzicie? O, takie. No, dużo, o takie o. Nie wiem, czy to leczy. W ogóle sprawdzałem już kilka filmów, ale to nieważne. O kurczę, tutaj typ jest. Se poleciałem. To jest burger. Ten burger, ja go mam z Lego. A nie, to nie jest burger. A wyglądał jak ten burger taki z Lego. O, ten. A czek tam i tak dalej. Ale no w tym sezonie fajne jest to, że... Dobra, już mówiłem to, ale jeszcze raz powiem. Że z remiksu mapa powróciło. Są takie ciekawsze miejscówki według mnie w tym sezonie. Jest takie ciekawsze, o typ. Proszę domu, luzuj gumę. Dobra, masz. Y no, podoba mi się w ogóle ta mapa. Jest tak. Y mapa jest ciekawa, są ciekawe bronie. O, ten karabin mi się mega podoba, o ten o. O, to jest mój jeden z ulubionych karabinów. O ten, o. Aha. I nie wiem, co to powiedzieć. Jest taka fajna mapa, bardziej bagnista. Ja właśnie lubię taką mapę, taką O G, jak powraca coś. Lubię takie. Coś powraca, to jest fajne. No, fajne, fajne shooter. Dobra, mieliśmy obgadywać ten sezon. Sezon mi się bardzo podoba. Są te takie fajne miejscówki na bagnach. Jest takie fajne porobione w ogóle. Te drzewa są fajne. I pamiętam, jak w remiksie było tak, o, to leczyło, to leczyło. Zaraz pokażę. To chyba będzie widać, o, widzicie? Na mnie, na moim skinie są takie jakby, że leczy mnie. Ale spadłem. No dobra, nieważne. Już tego nie zauważyłem, ale... Jaką ty masz lotnię, ty się drewno nosisz? Ty strongman jesteś, drewno.
No dobra, ale to ten sezon, no to podoba mi się to, że fajnie się w ogóle te krzaczki są takie fajne mega. Mm. O Boże, ja pamiętam, jak kiedyś to jeszcze było bez końca wszędzie. Takie. Teraz to tak jest. Ale w tym sezonie remix, pamiętam, przypominam sobie to, jak to kiedyś było, że to, no nie wiem, jak wam to powiedzieć. O, ta miejscówka, jak tutaj boty były. Ty ziomek, gdzie ty lecisz? Jak ciebie nie trafię, to już no oczywiście. Leciałeś za drzewo. No ja mam, kurczę, takiego aima na ludzi w locie, że to... Mm, mm. To będzie tyle samo. Mm, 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 mm. Nie wiem, nic sensu. To biorę to. To mi bardziej się przyda. Też tak patrzę. O kurde! Co, jaka ładna budowla tu jest. To ładnie wygląda. Czy jakiś typ jest. O! Dobra, już to mówię. Ale ta miejscówka, pamiętam, to, to nie było chyba w remiksie. Czy było? Nie pamiętam. Napiszcie w komentarzach. Ta miejscówka kiedyś była. Ale nie pamiętam kiedy. Dokładnie. I właśnie, podoba mi się to, że te snajperki... No, oczywiście, ziomek, e, że jakby... Co to było? A nie, to to coś innego. Dobra. Ale w tym sezonie w ogóle miałem nagrać odcinek jeszcze. Taki... No dobra, nie będę spoilerował. Dobra, lecimy na siorbarę. Przy Szwarni mi się podoba ten komin. Ja pamiętam, jak kiedyś wtedy grałem, to latałem zawsze na ten komin. On był fajny bardzo. O, ile ludzi naraz we mnie wali. Dwa impulsa i zwalam. No jak tego impulsa się nie da wziąć? O. Nie, to mam lepiej. Jeszcze może tak, że wiecie, że umiem, to nie umiem. Siorbet. O. Pamiętacie, jak były siorby? Ja, no przecież ja się lutuję, typ mi leci. O, super.
Było tak. Koniec startów. Super, no chyba każdy to robi. O, żółty. Ja było bardziej raz można, raz można. Ja, to ty mnie zabijesz wcześniej.